Ostatnio byliśmy na spontanicznym wyjściu na kręgle, a dzisiaj spróbujemy zmontować ten materiał, który udało nam się nagrać. Taki krótki b-roll.
B jak Bartek.
Jak powstają nasze odcinki od strony technicznej, na jakim sprzęcie pracujemy. Zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę, zobaczcie, jak to wygląda od zaplecza. Znajdujemy się w pracowni Adama, tutaj gdzie przytrzymuje
Go.
Ludzi w piwnicach.
A to temu tam puka.
wszystkie narzędzia, na których pracuję, od komputerów po statywy, kamery, światła i inne tego typu sprzęty.
Tego typu.
Zanim zaczniemy ogólnie, to proponuję kawkę i herbatkę.
O,
Żeby teraz ktoś mnie posadził i żebym ja musiała zajmować się tym, czym zajmuje się Adam na co dzień i nagrywać te filmy. Ja nie wiem. To bym się popłakała.
bym się popłakała.
Posiedziała chwilkę, to byś ogarnęła.
Nie, to nie chwilkę. Te guziczki i te kolorki i to wszystko.
A tak się wydaje, że to jest czarna magia, nie? Bo pierwszy raz widzisz, ale to jakbyś godzinkę posiedziała na YouTube przy tutorialu, to byś się nauczyła od razu.
Nie.
To może udałoby ci się zainstalować program. <laughs>
Adam, słuchajcie, nocami montuje, siedzi nie tylko nasze vlogi, ale i też swoje jakieś filmy. Naprawdę, to ja teraz dopiero to widzę, ile to jest czasu, poświęcenia i wiedzy przede wszystkim też, nie?
Co jest takim najważniejszym elementem w twojej tutaj pracowni?
Człowiek, bez człowieka nic by się nie działo, nie?
No dobrze. Okej, a z takich rzeczy sprzętowych?
Laptop chyba, nie?
Takie serce całej pracowni to laptop.
Komputer. Nie patrząc na kamerę i tak dalej.
Nie, to tu.
Okej, i musi to być jakiś, nie wiem, specjalistyczny sprzęt, czy każdy laptop się nada do tego?
W sumie to jest głębszy temat, każdy może się nadać, ale wiadomo, żeby obraz się nie przycinał, żebyśmy mieli dobrą taką płynność w naszej pracy, no to musimy jakby tak, zainstalować trochę RAMu.
Mhm. Komfort pracy.
Pracuję na Macu, ale też na Windowsie, żeby się nie wpatrywać w te małe okienko, żeby oczy nie bolały, no to nam fajnie podłączyć jakiś taki większy monitorek, aby
Mhm. Ale pewnie on też jeszcze coś, to nie może być pierwszy z brzegu. Monitor?
no dobrze by było, żeby ten monitor był taki, który odwzorowuje kolory tak najbardziej się da, najlepiej.
Nie podbija, nie...
Szczerze mówiąc, jak każdy ogląda filmy na komórce, nikt nie ma skalibrowanych monitorów, co nie?
No dokładnie. Czyli generalnie referencja jest i tak najważniejsza, czyli porównanie do innego jakiegoś tam filmu.
Kolor korekcja jest ważna, ale myślę nie w takim stopniu, żeby się wpatrywać swoje godziny czasu na to poświęcać, aby, nie wiem, skrawek jakiegoś tam obrazka do jakiegoś koloru dorównywać. No bo każdy obejrzy sobie po prostu, <laughs> przeleci ten filmik i to jest warto po prostu.
No tak, tak. No szczególnie w tych naszych takich materiałach, które są bardziej takie w formie vlogowej, nie? Gdzie to nie są produkcje filmowe.
Dokładnie.
Bez przesady.
Dokładnie. Tam troszkę kontrastu dodać, trochę saturacji i poszło, żebyśmy się nie skupiali, że tydzień czasu robimy jeden odcinek.
I poszło.
Teraz przelecimy przez cały materiał, aby wyciąć te fragmenty, które nam się nie podobają, które jak widz będzie oglądał, no to po prostu będzie je przewijał. Gdzie coś ustalamy na przykład, gdzie jest cisza, gdzie kamera gdzieś tam chodzi i nie patrzy na nas na przykład.
Też korzystamy z takich mikrofonów Krawatowych, które zbierają bezpośrednio naszą mowę, więc zanim też zaczniemy w ogóle jakiś tam właściwy montaż, musimy przebrnąć przez synchronizację tych ścieżek, żeby zsynchronizować, złączyć, wyrównać cały obraz z dźwiękiem, który mamy nagrany.
No tak, akurat już synchronizowaliśmy to wcześniej, więc mamy to zrobione.
Także się trochę spóźniliście.
Ale trzeba na pewno kilka razy obejrzeć ten materiał przez przebrnięcie i selekcję wycinki tego, co nam nie potrzeba, ale też później jakieś wstaweczki trzeba dobrać do tego materiału, gdy muzykę trzeba dobrać pod odpowiedni moment. Tak więc ogólnie to ja sam dobieram, synchronizuję najpierw materiał, to co teraz robimy.
Że to nie takie hop siup.
Synchronizuję i wycinam te niepotrzebne fragmenty. Dopiero później podsyłam taką wersję poglądową, taki szkic wszystkiego i później czasami siedzimy razem, tak jak teraz dzisiaj.
Rzut był ładny, końcówki, wykończenie nie da. Kula była krzywa.
Kula była krzywa, tor był krzywy i w sumie to wszystko było krzywe. <laughs>
Będzie można dźwięk podłożyć, kurwa, jakiś z Dragon Balla.
No, bez kitu.
Sylwia jest dokładnym przykładem, że można.
Matko, to wygląda, jakbym z tą kulą miała do przodu polecieć, wiecie?
No chciałem to powiedzieć właśnie.
Też o tym samym pomyślałeś? Ja też o tym samym pomyślałam.
Zawsze tak wyglądałeś. Jakbyś miała lecieć z kulą raz.
Czego ja się dowiaduję teraz? Nie no, super.
Człowiek.
Ależ poszło.
Aż przez ścianę przeszło, kurwa.
Patrz na to. Ciekawe, czy on zbije te dwie. To nie może być dobrze.
A coś ja niezadowolona to już byłam. A ja wiem dlaczego, bo Hop ciągle coś komentował. Mów do mojej ręki.
Siema ręko. Bo nie ma termostatu i to jest całe. O, całe 6 razy, je 4 razy.
Och, jaki mądry, jaki dumny. Ty 6 razy i nie prowadzisz, on 4, ja nie wiem.
Pierwszy raz był na kręglach i się cieszy, że wygrał, no.
Tak, how could you?
No i tak dobrze ci poszło.
Jak mogłeś w ogóle?
Ten.
Przegraj dla kontentu. Dlaczego tak cofasz te filmiki co jakiś czas?
Ucinam właśnie. No to są skróty klawiszowe, żebym nie klikał po prostu myszką.
Aha, to są te ucięcia.
Ręka leży, co nie, nie muszę tutaj chodzić po całej klawiaturze.
<laughs> A nie, to ja sama do siebie mówiłam, co ja tu robię. <laughs>
Nie, wtedy to i coś się zbugowało.
A wrzuciłeś i nie naliczył?
Nie naliczyło. Tak jakby w ogóle się nie pokazało. Adam teraz.
Musimy tą kamerkę co pół godziny włączyć i wyłączyć. Nie wiem, o co chodzi, ale oni mówią, że trzeba.
Limit nagrywania jest i po pół godziny się sama wyłączy.
To naprawdę tak wygląda, jakbym z tą kulą leciała, ale zaraz zobaczymy jeszcze tym razem. O, patrz! To najlepiej mi wyszło.
Dawaj kurą.
Dawaj górą. Nie, to bym wtedy w ten telewizor pewnie rzuciła, nie?
To jakaś technika, tak?
Nie wiem, czy technika. Zawsze ładnie mi szło, ale nie. Tamtym razem musiało mi źle iść oczywiście. A zaraz jeszcze będzie nagrane, jak będzie stał i tak robił. A, mój bark! A, a.
Kurde, boli.
Najbardziej to mi się podobają nasze takie szczere reakcje po prostu na wszystko. I kamera to po prostu tak wyłapuje.
Takie memy, co nie?
My tego
Trzeba mieć tu, a nie tu. Teraz...
jak robimy, rozmawiamy i się spotykamy, my tego nie widzimy, a to na filmach po prostu wszystko widać.
Mhm.
Bartek coś mówi, a ja po prostu oczami tak idealnie wywróciłam, że...
Jak ci lata? Patrzysz na tą kropkę i mniej więcej patrzysz na tą strzałkę. Próbuj w ten sposób.
Dziewczyny ze mną rywalizowały o te kule. Trzeba było, wiesz, bić się o ten swój numerek.
Tak, no, trzeba coś zagrać. Tak.
Ale chłopy też zauważyłam, że z tego toru obok to też tych kul używali co ja. Co to za dzikie densy, ty. <laughs> Dobro tego chociaż nie puszczaj.
Puścimy i raz muzyczkę zmienimy tutaj pod to specjalnie. Że palec by się złamał.
Żeby palec jej się złamał? <gasps>
A, że mi by się palec złamał, jakbym tak zakręcił.
A, no to mógłby, no. Kubki są puste, kawy już nie ma.
Zmontowane.
A teraz zobaczcie efekt końcowy naszej pracy, naszego birola, który nagraliśmy podczas wypadu na kręgle. Czerwona, najszybsza.
Nie trafiłeś wszystkich.
Bo nie taki był plan, człowiek. Już wymyślacie po prostu, żeby nie przegrać.
Najszybciej 8 punktów, żeby zremisować ze mną. No to co, przegrywa. To psychika, masz słabą psychikę. Hit me, baby!
I tu musisz kliknąć start.
A ja nigdy nie uderzałem tak serio. No.
No, poprzymierzaj sobie.
No.
O, wow.
Ej.
No trafiłem, no.
To było bardzo dobre uderzenie. Dziękuję.
No co ja powiem?
Ja żałuję, że nie trafiłem po prostu.
Myślałem, że to jest naprawdę twarde jakieś takie kurno, nie?
Nie trafię w ogóle.
Trzeba to miejsce trafić, nie?
A ile